Yo, siemano wszystkim, tutaj Kolosalus i wracamy z nowym odcinkiem Left 4 Dead, gdzie kontynuujemy naszą kampanię <laughs> i Quinensso skacze na lampie.
<laughs> A lipa, nie można przeskoczyć.
No, ciekawie by było. Dobra, już się uzbroiliśmy się, co mówiłeś?
Tak. Tylko jak potem wrócić. <laughs>
Po tych. Trzeba się... Przecież to wiadomo, że jak jest zombie apokalipsa, to trzeba umieć się tym wspinać po
No, parkour, kurde.
parkour, kurde, co zrobić. Mirror's Edge. Dobra. Mam cię. Chpś!
A, byłem pierwszy.
Nie, ja byłem pierwszy.
Na pewno. Widzowie zobaczą, że to ja.
No na pewno. No, widzę, zobaczą, że ja to kurde strzeliłem do niego. To był taki headshot!
Nie, w nogę dostał ode mnie.
Ten był mój. <laughs>
Wow.
Wow.
Jak?
<laughs> Fajnie krew poleciała. Ja w ogóle sobie zainstalowałem moda, który ma mi polepszyć te tekstury krwi.
O, mogłeś mi go podesłać.
No. No, nie, zapomniałem.
Nawiasem to jest bardzo trudna misja. Mamy zbierać te kanistry i wlewać do tej super bryki.
No właśnie, my... Możecie obserwować nas, bo my już mamy tę strategię obsiukaną, więc możecie nas, kurde, obserwować i sobie to śledzić spokojnie. My to ogólnie jedziemy na zaawansowanym poziomie trudności, to jest jeszcze najtrudniejsze, bo najtrudniejsze jest chyba dla debili, ale...
Przynajmniej dla takich, którzy naprawdę mają mocne nerwy i nie wywalają monitora przez okno.
No właśnie.
Swoją drogą, kurde, ile coś takiego pali, że tyle kanistrów.
Co nie? Nie no, oni się przygotowują na długą drogę, więc to nic z jednej strony rozumiem.
No niby fakt.
Wy za mną nie idziecie?
Już idę. Osłaniam twoje tyły.
Oh, holy shit. Spitter! Haha, mam cię.
O, tam też są, to ja tutaj pójdę. Czy potrzebujesz pomocy?
Nie, spoko, spoko. Wiesz co, chyba zmieniła się lokacja jednych. Bo wcześniej były tam, gdzie ja byłem przed chwilą.
A wcześniej nie było tutaj w ogóle, jak ja byłem tu.
No właśnie. Wow. Oh shit, biegną do mnie.
Akurat jesteś sam.
Spoko, spoko, dorwałem ich. Są tylko zombies. Rozumiem, jakby mi do tanku biegł, ale nie, są tylko szwędacze.
To są łowcy promocji.
<laughs>
O, smoker! Ej, gdzie on jest?
Tu jest jakaś promocja, 75% off. <gasps> Muszę tam wejść.
Co?
Tam jest 75% zniżki.
Na co?
To dlatego tak zabiegają tam.
No, wyjaśniło się. A my tu brykę kradniemy.
No.
Dobra, lecimy.
No nieźle idzie, już tu 5 mamy.
No teraz musimy wejść drugimi schodami na drugie. Miejmy nadzieję, że jeszcze nie będzie tego tanka. Tanciorsa.
Niech se pójdzie po ciężarki i spada. O, tu są. Oj, mołotow, może się przydać.
Wow! Szczerze mówiąc, mam lekkie lagi. Ciekawe dlaczego.
No ja akurat nie.
No ale wiesz, ja akurat nagrywam, więc.
No pewnie tak właśnie dlatego.
Ale dziwne, bo ja wcześniej nie miałem lagów z nagrywaniem, dziwne. O, mamy tanka.
Może bardziej wymagająca ta.
Plansza? Może. Nie wiem.
W końcu tu się na nas rzucają jak szatany. O kurde, tank! O, oh shit!
Wow! Ale was zablokował!
O, o, uwaga, jockey!
Wow! <laughs> Dobra, biegniemy, biegniemy, dobrze, dobrze jest.
Gdzie jest ten tank?
Nie wiem. Nie widzę go. Na kim on się wyżywa?
Chyba na coachu.
Wow!
Rozwal to, kurde.
Wow, no, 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 no! A! Moja dupa! Walą mnie w dupę! Mam go.
Yeah.
Dobra, trzeba ich uleczyć szybko. O, noga uleciała. Ew.
No powiem, średnio to wyszło.
Dobra.
Tylko dwie zostały chyba tam, ty.
To chyba ja potem to pójdę, a ty ten, a ty już idź tam nalewaj.
Albo na odwrót.
To ja mam nalewać teraz?
No na lewe, bo ja tu jeszcze jestem blisko.
Dobra.
Już tu zrzucam praktycznie.
A, smoker!
Fuck, otoczyli mnie.
Dobra, mamy go, mamy go.
Ale dobra, poradzę sobie.
No dobrze. Are you freaking serious? Znowu, zgadnij, kto mnie znowu przy ten.
Charger?
No.
Kurde, oni są wszędzie. Ale miałem buga śmiesznego, w krześle zombie utknął.
No, też to parę razy miałem już.
Dobra, dwie ostatnie, już rzucam. Wlewaj, ja tam spróbuję jakoś do ciebie dojść teraz. Chociaż mogę mieć problemy.
Ja wlewam już.
Oni mnie osłaniają, więc spoko. Hunter! Gdzie on jest?
A ja jestem parkour. Okej. Jak to mi dał? O, dobra.
Dobra, ja potem do trzy idę.
Okej, a ja tu wleję ostatni i pójdę tam do ciebie. Chyba się uda.
Trzymaj.
Chociaż mam nadzieję, że nie wykraczę.
Kurde, jeśli nam się to uda tam wszystkim się dojść, to...
Idę, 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 idę.
Dojdziesz. <laughs> Yeah!
Cicho. <laughs> Krótki wyszedł.
Krótki nam, kurde, odcinek wyszedł.
Łatwo poszło tym razem.
No. Pamiętam, jak ostatnio graliśmy, to trudno nam było przejść na zaawansowanym poziomie. No ale cóż, teraz mieliśmy strategię, teraz byśmy pro.
Yeah.
9 minut nam to zajęło.
No, bardzo szybko.
Dobra. W takim razie będzie krótkie i słodkie.
Już kończymy?
No i chyba skończymy ten odcinek i spotkamy się w następnym z widzami.
No okej.
Parę słów do mikrofonu jeszcze?
Oszczędzajcie na paliwie.
<laughs> Co zaś napaliłem właśnie. Bo potem kurde robią takie samochody z tak wielkim bakiem i trzeba potem nalewać jakieś zombie apokalipsa.
No dokładnie.
No, dobra. To trzymajcie się i zobaczymy się w następnym odcinku. Pokój na ulicach.
<laughs> Tak, pokój w domu też.
<laughs> Pokój w domu właśnie. Na razie.
Cześć.